Dobry wieczór, witam Państwa jak codziennie, jak co wieczór, witam w dniu dwudziestego czwartego zero dziewiątego dwa tysiące dwudziestego piątego. Mam tutaj troszeczkę do opowiedzenia Wam odnośnie cukrzycy, cukru, co może zahamować, jak się trzeba zachować, jak trzeba, co trzeba stosować. Ja tutaj niczego nie ukrywam, żeby ktoś szukał e, czy coś, tylko chcę Wam doradzić jak najlepiej. Oczywiście, że tutaj nie płacicie za nic. Subskrybujcie kanał, ponieważ też się za to nie płaci, za subskrypcję, więc subskrybujcie jak najwięcej. Przyciśnijcie dzwoneczek, dzwoneczek, żeby wcisnąć i żeby być na bieżąco, proszę Państwa. Proszę Państwa, bardzo dużo zielarzy, nawet tych słynnych zielarzy, nawet taki zielarz z Jasnej Góry, jakiś po prostu mnich, czy jak, już nie wiem, jak to tam opisują, ludzie go poszukiwali, no bo zna następujące zioła, którymi, które robi, robi, robią tam na tej Jasnej Górze, tym klasztorze, czy gdzie było tam, nie wiem, chyba w klasztorze, te zioła w kroplach, które prawdopodobnie leczą, proszę pa-, Państwa, cukrzycę, gdzie nie trzeba tej metamorfiny i tam coś innego zażywać, tylko tym sposobem zażywanie takich ziół w kilkanaście dni próbuje wygenerować po prostu, że dobrze funkcjonuje trzustka, organizm i w ogóle. Ale to jest, mnie się wydaje, że to jest blef, ponieważ żeby zmylić ludzi, to nie powinno tak być. Właśnie nie lubię tego i muszę tutaj powiedzieć. To napisane są zioła po, y, w języku angielskim. Y, I tutaj wiadomo, że to mówią dobrze, że nikt nie zrobi za bardzo sam tego leku, ponieważ trzeba proporcjonalnie w procentach. Tak, z tym się zgadzam. Ale proszę Państwa, podawanie takiego czegoś jak koptis, koptis, jakieś zioło, to koptis to jest złotnica u nas w Polsce, albo złota nić inaczej, można też kupić. Później piszą, że Jakiś tam, no nie będę tutaj te, ale to ja Wam podam po polsku te zioła, które powinny być. Kmin rzymski, jaśmin, kwiat, proszę Państwa, owoc gardenu i, i też nazywa tak dziwnie po łacinie, ale to jest po polsku inaczej, papryka chili. Z tym, że uważam, że przy likwidowaniu chociażby mniejszej dawce papryki chili, jak jest taki ktoś po prostu chory i ma jeszcze innej choroby, czegoś tu szukam, nie powinien, proszę Państwa, dodawać. W każdym bądź razie insulimet, tak zaznaczali, że ten lek się tak nazywa, to właśnie posiada ten skład, który Wam tutaj po-, powiedziałam. Nie musi być, to jest złotnica lub złota nić, klon, kmin rzymski, jaśmin, proszę Państwa, owoc gardenii. Może być co inne w zamian, jaskółcze ziele i mniszek lekarski. Ja Wam tutaj powiem, mniszek lekarski to jest taki lek, można powiedzieć złoty lek, który hamuje raka, rozwój i nowotwora, który zmniejsza cukrzycę, jak go zażywasz, który jak są erytrocyty złe, to też po prostu potrafi, czy jak jest przetłuszczona wątroba, potrafi, jak się go pije, do zera ten zły cholesterol po prostu wycofać, więc jest, można powiedzieć, złotym lekiem, ale taki lek trzeba umieć też przygotować. Można go mieć w kroplach, a można też pić tego mniszka, korzeń gotować i jak ktoś nie ma tej książeczki Złote zioła na wagę złota, polecane przez Władzie, to proszę do mnie zadzwonić osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia. <clears throat> Tam jest napisane o mniszku, jak przygotować, na kilka sposobów można, no ale to, co najlepiej leczy, to tak jak ja powiedziałam, korzeń mniszka się gotuje, bo nalewek to już nikt nie zrobi teraz, proszę Państwa, ponieważ nie ma tego mleczka w tym mniszku, bo na wiosnę najwięcej, jak on ma w te liście iść, to najwięcej tego białego mleczka jest, więc trzeba go też trochę wycisnąć. To jest takie, jak się człowiek nauczy, to tak już rutynowo by robił po prostu, że to tak by się wydawało, że to nie, nie ma dużo roboty, ale jednak jest, bo jak już zrobisz, to masz, czy komu, czy sobie, po prostu tak. Więc tutaj chciałam powiedzieć, że ci wszyscy, którzy mają właściwie zły cholesterol, podwyższone trójglicerydy lub obniżone coś tam, lub przetłuszczoną wątrobę, lub torbiele na wątrobie, czy inaczej, mogą z powodzeniem pić mniszka, mimo że ktoś ma mniejsze ciśnienie, czasami aż, aż ono się może zaniżać. Jeżeli mniszka będzie pił taką szklankę do południa na trzy razy, czy na, czyli inaczej się o dziewiątej dwa, trzy łyki, o dziesiątej, jedenastej wypije, drugą wieczorem, to przy chorobach, które, ja tu mówię o tych groźnych chorobach, nie innych, to, to po prostu zatrzyma się ten cały proces y, tych wadliwych komórek. Przy okazji leczy się cukrzyca i wszystko. Jest to jednym słowem złote, mniszek jest złote zioła na wagę złota, tak jak ja w tej książce napisałam, bo to jest prawda. Niektórzy, niektórym się nie chce, niektórzy mieli przetłuszczoną wątrobę, w ogóle nie chce się im ukopać tego mniszka, żeby chociaż kilka razy w miesiącu wypić, to nic się nie dzieje. Proszę Państwa, jednak <clears throat> trzeba zadbać o to zdrowie. Co tu chciałam jeszcze powiedzieć takiego dość ważnego, proszę Państwa. No to mówiliśmy sobie, ochrona naszego zdrowia, musicie uważać. Nie zwracajcie ludzie uwagi. Możecie zwrócić uwagę, ale nie, nie weźcie i nie wierzcie w jakieś grzyby i w jakieś nalewki z grzybów, bo to robią nieodpowiedzialni ludzie. Takiego czegoś się nie zażywa. I takie głupie jakieś opowiadanie, że herbatka z grzyba czy coś tam ci pomoże. Proszę Państwa, chyba pomoże na stałe. Tak mi się widzi, że tylko wypijasz, jak jesz trującego szatana, to tylko jeden raz możesz go zjeść. Czy jakąś kanię podobną do muchomora. Więc <clears throat> tak samo ci, którzy nawijają na Facebooku, bo takie reklamy sobie ustawili, bo teraz chyba im płacą za to, więc opowiadają bzdury okropne, proszę Państwa, że, że się w głowie to nie mieści. Proszę Państwa, pytacie, choroby skóry są różnego rodzaju, ziarniaki obrączkowe i inne po prostu i jakby to powiedzieć, różnego rodzaju, różnego rodzaju wysepki, różnego rodzaju No to teraz zapytujecie się na co na to, co na to. No kochani, wy sobie sami tego nie zrobicie, bo takie coś, żeby zrobić czy maści, czy co innego, to musi zrobić porządny zielarz, który po prostu na tym się zna i, i gdzie coś pomoże. Ja, proszę Państwa, tu coś powiem. Niektórzy mają takie zapalenie rąk, bo jak mam zdjęcia czy palców, czy, czy dnę moczanową, przy tym cieśń nadgarstkową, może zatrzymanie kwasu mo-, moczowego, moczanowego po prostu, więc to się wszystko pa, pcha w, w paluchy, u ręki, u nogi. I jak ktoś zaniedba, czy te zapalenia, czy, czy inne, bo to tylko z tego powstaje, jest nagromadzenie takiego płynu pod skórą, wtedy nie może zdjąć pierwsze, zgiąć pierwszego palca, bo on cały jest spuchnięty aż tutaj, tak jak zdjęcia mi pokazywali, więc proszę Państwa, na takie coś to jest jedyne mazidło żywokostu, nawłoć, w której trzeba moczyć. Jak nie ma ktoś nawłoci, niech moczy przez dwa tygodnie w rumianku dość ciepłym, po prostu potem przyłożyć to mazidło po jakiejś chwili, jak to ostygnie, żeby po prostu dodatkowo, jeżeli zażywasz lekarstwa na nadciśnienie, skontaktuj się z lekarzem, bo prawie każdy lek, prawie każdy lek ma dwa składniki, które zawiera dwa takie składniki, proszę Państwa, które niszczą, znaczy się blokują kanał wapniowy, tak by to można powiedzieć, robi się taka blokada, robi się puchlina, robi się woda, robi się tak jak dna moczanowa i nic, proszę Państwa, z tym nie możecie zrobić, bo cuda pijecie, cuda robicie i, i po prostu nie wiecie, że, że to z tego, moi kochani, to jest z tego. No i można też dostać różne, już mówiłam tu o tych ziarni, ziarniak obrączkowy, ludzie pokazują po prostu, jakie to maść, jakie to maści, no takie, no ale to musi stwierdzić lekarz, dermatolog, co to jest, czy to nie liszaj, czy nie zakaźny, czy nie liszaj płaski zakaźny i tak dalej. Jak to zweryfikuje, po prostu wtedy możecie dzwonić, jak nie chcecie tego, tylko chcecie, żeby maści zrobić ziół, więc tutaj Wam bardzo serdecznie polecam te wiadomości odczytać, odsłuchać. Proszę Państwa, pozdrawiam wszystkich Was jak zwykle. <clears throat> Tutaj zawsze, żebym nie zapomniała o nikim. Wszystkich pozdrawiam. I proszę Państwa, zaczęłam od tej Nawłoci. Jeżeli ktoś ma takie puchliny, cieśń nadgarstkową i nie ma zrobionej nawłoci wyciągu czy anginki, żeby non-stop popryskać z dozownika po prostu te miejsca zgrubienia czy zapalenia, to niech chociaż złapie się, ma cieśń i tutaj masuje chwilę, po prostu proszę masować, jak macie może maść jaką, albo tą wywarem, albo obkładać, jak nie masz mazidła z korzenia żywokostu, żeby zakładać, więc ratuj się czym możesz, żeby to było przeciwzapalne, żeby te zapalenia zlikwidować. Co jak na samym początku powiedziałam, jakie, jaki skład po prostu tego insulimetu, którego sprzedają gdzieś tam na Jasnej Górze, właśnie wchodzą te zioła, tylko że, że złota nić, po prostu, proszę Państwa, kmin rzymski, jaśmin, papryka chili i coś tam jeszcze, no to oni takie robią przeciw cukrzycy. Ale proszę Państwa, cukrzyca to nie jest to, nabędziesz typu dwa, musisz uważać, czyli co jesz. Do tego musi być zjadane dwieście dwadzieścia deko aż różnego rodzaju surówki, taką wiosenną trzeba zrobić, może być garść kiszonej kapusty, jak masz, masz marchewkę, doszatkuj, yy, selera, yy, pora, dwa centymetry w kraj, pomidora, ogórka, proszę Ciebie, rzodkiewkę, yy, sałatę pekińską, już mówiłam, i lodową, więc takie sobie wymieszaj, polej limonką, cytryną, yy, yy, mandarynką, żeby było słodkie, nie dodaj żadnych olejów, żeby po prostu robić jakieś złogi, czy, czy te w jelitach i ogólnie. Ja tutaj chciałam powiedzieć, że ci, bo dzisiaj też wspomniałam o tych grzybach, którzy proponują jakieś wyciągi z grzybów, warto się poświęcić, jedźcie tam na miejsce, niech przy tobie wypije to coś, bo jej nic nie będzie, parę kropel z tego grzyba, po prostu czy to jest dobrze zrobione i czy to jest prawda, co mówi, bo takie zbieranie wiadomości na internecie to teraz są same hejty, same kłamstwa, specjalnie na niekorzyść ludzi, więc ja bym wam nie radziła. Orzech, zawsze mówię o nim, że trzeba się oczyścić. Mniszek lekarski, proszę Państwa, trzeba pić, żeby albo zapobiec od czasu do czasu, żeby się nie tworzyły złe rodniki i po prostu te rakowe czy nowotworowe. Tak, nawłócz szybka, sypka to jest na, czy taka, czy robiona na wszelakiego typu zapalenia, a zrobiony osobno lek głóg, róża i bławatek, może być jeszcze jarzębina, jest na serce, żeby nie było kołatania, arytmii, innych chorób serca, bradykardii i innych, które występują, więc to jest na serce, więc, więc proszę Państwa, polecam. <clears throat> Bo ja wcześniej mówiłam, że jak się, jak macie takie puchliny, a zażywacie różnego rodzaju lekarstwa na, na nadciśnienie tętnicze, bo tak jest, to sprawdźcie, czy aby ten lek nie zawierał, nie zawierał w, w tym amlodyny albo penyloprydu, ponieważ to występują u Was zawroty głowy, ból głowy, po prostu wiele innych, taki suchy kaszel może być, ból brzucha, takie zmęczenie. I proszę Państwa, tak to może postępować, więc tutaj każdego z Was uprzedzam, że poczytajcie, co tam Wam ten lekarz przepisał i skład. Możecie sobie wkliknąć, jak macie nazwę leku, czy ten lek zawiera amlodypinę i ten perynodlopyl, to po prostu wtedy mów zielarzowi, jak powinien zioła dopasować, żeby można zażyć ten lek, a trzy godziny po zażyciu tego leku, który lekarz przepisał, można zioła, żeby wyleczyć chorobę, ale po prostu nie, nie tak. Niektórzy mają, proszę Państwa, zawroty głowy, bo mają jakieś zapalenie chociażby błędnika. Tak, niektórzy mają kołatanie serca i taki suchy kaszel i, i inaczej, więc proszę Państwa, tak jak ja Wam mówię, trzeba o to zadbać, o siebie, bo takie, takie zawroty głowy, takie co to jest niebezpieczne, nawet czy jechać samochodem, natomiast takie, jakby to powiedzieć, leczenie też ziołami, które nie jest udokumentowane, jakie to są zioła, jak wysypiesz na talerz, to, ty, to też jest bojaźliwe, dlatego Was ostrzegam, że z zaufanego miejsca i a jeżeli zbierasz sobie, proszę Państwa, zioła dla siebie, nawłoć czy ten zasuszysz, czy jakiś rumianek, wiesz, że to jest pewne, więc zbieraj, susz i zakręcaj słoika, żeby nie dostały się jakieś tam mole, czy jak się to nazywa, ważki, meszki, czy co tam takie, co, co na polu są, proszę Państwa. No i będziecie mieć, i ze słoika wybierzesz łyżeczkę i będziecie po prostu sobie popijać łykami. Niektórzy nie rozumieją, co to znaczy łykami, dlatego dzisiaj troszeczkę zaczęłam tam Ludziom mówić, że takich rzeczy nie róbcie. Zioła czepota peru, którą macie na przykład y, posyłaną przeze mnie, takie we woreczku, proszę Państwa, zioła wszystkie zbierane ręcznie, grube. Nabiera się łyżeczkę na szklankę wody, y, znaczy się zalewa szklanką wody, gotuje i pije się później tą jedną szklankę cały dzień, czyli jak jest dziesięć łyków, to ma Ci wystarczyć na osiem godzin te dziesięć łyków. Nie siadasz i wypijasz łykami. To nie ma tak. Nie wypijamy, musicie zrozumieć, nie wypijamy ziół duszkiem ani naraz jednej szklanki, jak siedzisz te dziesięć piętnaście minut. Absolutnie. Bo to są leki. A tutaj jeszcze raz chciałam powiedzieć o tym mniszku, że on po prostu reguluje nawet jak jest przetłuszczona wątroba, chora wątroba, czy, czy po prostu do tego jeszcze dochodzi jaskółcze ziele, jeżeli jest na przykład polipy ktoś ma, albo grzyby różnego rodzaju, albo różnego rodzaju choroby, więc, więc trzeba um, e, tak. I proszę Państwa, e, e, to, co ja opowiadam Wam o tym orzechu, o tym mniszku, o tym jaskółczym zielu i tych ziołach, to każdy powinien mieć w apteczce, jak jest rodzina, i w razie W jakiej bóli, kolek w brzuchu, przejedzenia, pasożyty, żeby się odgrzybić, powinien wypić, żeby jak przyjdzie zima, jesień, że wtedy nie jest ci zimno, bo ci tam u środka coś boli, no wtedy, że organizm jest ukrwiony, że ci jest ciepło, mimo że na, na zewnątrz jest zimno, przy ruchu i tak dalej. Więc ja tutaj Państwu serdecznie polecam te moje filmiki, wszystkie, które i książki dwie, które tłumaczą. O, pozdrawiam serdecznie panie z, z, Gie, z Gierza, które, mnie, które kupiły już któryś kolejny raz te książki. Cieszę się, że gdzieś zostanie ta wiedza prawdziwa, będą młodzi kontynuować, bo praktycznie można powiedzieć w całej Polsce powinna ona być na stole normalnie, jak ci coś zaboli, żołądek, refluks, cokolwiek, to jeszcze ta czwarta książka będzie bardzo po prostu fajna do tych trzech, no bo pierwsza to diamentowe słowa, co to mówiłam, tą przepowiednię, jak się do tej pory dzieje, to tak wyszło, to czyli dwadzieścia cztery lata temu napisałam w tej książce, co będzie, no i tak było, tak jest. A proszę Państwa, druga jest Złote zioła na wagę złota, o tych ziołach, jak leczyć rany od leżyny. Ale zawsze pamiętajmy, żeby wyleczyć gronkowce, paciorkowce, jak się rany nie chcą goić, żeby wcześniej od środka oczyścić tym orzechem i innym jeszcze, na przykład wyciąg ze skórczego ziela na złocie z morskim oregano, kilka kropel po prostu, żeby to Proszę Państwa, żeby zlikwidować, jak ktoś ma w moczu bakterie, czy inaczej, to tak się likwiduje, jak mają też dzieci, takie te, czy dorośli zakażenia bakteryjne, więc o tym całe czasy mówię. Dziękuję tym wszystkim, że słuchają, a to jest dla Was wiedza. Ci, co słuchają, to z korzyścią dla siebie po prostu i, i powinni się cieszyć, że, że o tym się opowiada. Tak. Proszę Państwa, jeszcze tutaj miałam, o, proszę Państwa, tutaj Wam coś opowiem. Proszę Państwa, na temat kasztana. Jeszcze opowiem tutaj kawałeczek na temat, odpowiem tej cukrzycy typu dwa czy innej. No ludzie myślą, że te tabletki załatwią sytuację. Jednak nie do końca, gdyby się, się tym mniszkiem lekarskim wspomogli, czy tymi, czy takim lekiem takim zrobionym, o których ja przed chwileczką mogę powiedzieć, zdradziłam za tego mnicha, co tam na tej Jasnej Górze, <laughs> jakie to są polskie zioła, żeby nie były zmyłki, ale za to się nie łapcie, bo to są dość konkretne zioła i to powinien naprawdę wykonać ktoś, kto się na tym zna, no to oni wykonują. Yy, tak, ale jest tych wiele ziół, nieraz jak yy, ktoś mnie prosił, żeby mu zrobić taką mieszankę, żeby zbić cukier, no to tak było, ale jak już się skończyła, a to takie ludzie jedne były, a zauważyli, że ktoś głupoty opowiada, zaczęli korzystać stamtąd, to cukier, który znikł, z powrotem się podwyższył. No to jak leczyć takich ludzi, jak szukają nie wiadomo jakich i po co tych ujęć, nie? Jednym słowem muszę tutaj powiedzieć. No to tośmy mówili o tym mniszku, o tej cukrzycy, ponieważ cukrzyca to jest taka podstępna, nawet jak niektórzy się nie badają, że ona niszczy nerki i wszystko niszczy. Niszczy nerki i, i inne organy, więc ciężko się patrzy na oczy, jest taki słaby wzrok, jak zamglony lub rozmazują się litery, więc trzeba się ratować. Ktoś ma zaćmę się robi, ktoś jaskrę, więc proszę pić aronię, sok z aronii. Proszę Państwa, proszę pić, żeby to wszystko było w normie. Proszę też, jak macie nawłoć, a macie te właśnie zwyrodnienia różnego rodzaju, puchlinę kości czy inne, jak pijesz mniszka, też właśnie doskonale działa na gruźlicę, na puchlinę kości, bo właśnie to jest jedyny lek złoty, który właściwie hamuje cały ten rozwój i te wszelakiego zapalenia. Na przykład nawłoć to działa automatycznie. Ludzie zapominają o takich rzeczach. Ktoś dzwoni i mówi, proszę mnie uratować, bo wszystkie przeszłem, może jakieś zioła, wszystkich lekarzy i rozkładają ręce, że nie ma. No to trzeba znaleźć przyczynę, no to trzeba znowu pytać od nowa, co i jak, pokaż wyniki, co i jak, o co chodzi. Czy to boli? No boli, pierońsko boli, ale jak już zażyje te zioła, czy maściami wysmaruje, to potem do ciebie dzwoni, bo jak to ciemne, które zostało niedotlenione na palcach, na rękach czy na nogach, bo jeżeli nie dotlenia się organizm całkowicie, to w danym miejscu, gdzie jest opuchlizna, ściska i nie jest miejsce dotlenione, więc robi się takie czarne w tym miejscu, może nie całkiem czarne albo czerwone. Rano wstajesz, jak masz wodę, która ci się zatrzymuje w palcach czy w całym organizmie, to się zatrzymuje, bo, bo to jest właściwie dna moczanowa, można inaczej powiedzieć, odkładają się kryształki soli, po prostu składa się taki kwas, więc tutaj jest potrzebna kuracja mniszkowa, coś moczopędne, po prostu nawłoć, wrotycz jest moczopędna czy inne, więc tutaj bardzo zalecam. A i każdy sobie z tym powinien po prostu poradzić, żeby nie dopuścić do tego, żeby nie cierpiały nerki, wątroba i inne, bo to jest takie po cichu, można powiedzieć, dość dużo ludzi umiera. W każdym bądź razie ja powiem jedną rzecz, jak ktoś wcześniej zapobiegnie swojemu zdrowiu, bo ma słabą odporność, bo miał przebyte jakieś operacje, bo bolą go nerki, bo się zaszczepił, to też źle działa na niektórych ludzi, bo, bo, bo ma torbiele, bo jeszcze co innego, bo ma tarczycę. Ktoś mówi, że ma suche łokcie. Jeżeli ma tarczycę, to ma suche łokcie. Takie się robią czarne, suche, czy kolana w ogóle, proszę Państwa. Dlatego warto skorzystać ze ziół wcześniej, żeby się uratować z tego zakwasu z buraka, bo pytacie, jak zrobić leczniczo. Kochani, jeżeli ktoś tam Ci podaje zakwas z buraka na barszcz, tak, dodaj liść laurowy, sól, rób co chcesz.
Ale jeżeli robisz leczniczo przeciw białaczce i, i żeby krew narastała, to robisz osiem buraczków, cały seler głowiasty, to wszystko ma być obrane, dwie główki czosnku i goździków osiem dziewięć, przetrącane lub pół łyżeczki, tak cztery centymetry wody na tym, bez żadnej soli, bez żadnych liści, bez żadnych dodatków, proszę ja Ciebie. Wtedy wypijasz pół szklanki na czczo, szklankę możesz niepełną wieczorem wypić. Jest to bardzo dobre, bardzo korzystne, narastają nowe krwinki, tak, zwiększa się hemoglobina. Nie jest to zamaskowane, ale faktycznie leczy i zapraszam, można dzwonić i pytać. I pozdrawiam serdecznie. I dobrej nocy i szczęść Boże dla Was wszystkich.